Sprawdzam wtryski w bardzo prosty sposób. Tu mam powietrze, tu mam listwę i tu mam wtryski. I ten wtrysk mi puszcza pod każdym ciśnieniem. Ale ten skurczybyk, wszystko jest ok, ale jak podam 6 bar, zaczyna puszczać. Pompa, mi się wydaje, pracuje około 5 bar. Zaraz resetujemy. 4 bary. 4 bary i on ok. Tak. Po 5 barach zaczyna puszczać. A te stoją w koło. Obydwa do wymiany, bo to zalewa silnik.